Jesteśmy z powrotem, tylko mój telefon twierdzi, że jest inaczej. Jesteśmy w worku numer trzy. Ostatnim worku na dziś, słuchajcie. Mamy dużo kratek, trochę kamieni, jakiś dach i Hermionę, bo dawno żeśmy żadnej nie mieli. To czas na Hermionę. <coughs> Ła. Co to za dyskusje o byciu dużym na czacie, co? Ile mamy już Hermion? Dzisiaj mamy trzy. W tym jedna złota. Jeśli jeszcze będzie zestaw tych, jak się nazywają, różdżek pewnie. Trwa kończenie przywracania systemu. <laughs> No, to jest niewdzięczna, niewdzięczna rzecz niestety. Dobra, słuchajcie, budujemy spód do wieży, z tego co widzę. Potrzebujemy klocka z dziurkami szarego. Ale jestem ślepa. Dobranoc, Grzesiowaty. Do następnego. Szajnik, Hermiona jak w Pokémon, dokładnie tak. O, jest, jest i on. Tu i teraz tu, o. Taki tu ciśniemy. Kanciasty. Mamy to. Teraz taki jakiś, o, do góry nogami troszkę. I na to zielony serek. Jeden jedyny chyba, jaki taki tu mamy. Dziwnie. Dobra. Teraz trójeczka. Trójeczka. I musimy znaleźć drugi szary klocek. Jest i on. Udało się. I zielony. I słuchajcie, mamy kawałek skały.
Gotowy kawałek skały. Tu ten zielony. Potem idziemy tu o. I znowu taki odwrócony potrzebujemy, ale tym razem pojedynczy. Jaka tu się konstrukcja robi. Gdzie fajnie z zewnątrz wyglądać jak fragment faktycznie jakiejś jaskini czy um, wzgórza. O. Aha, i tu jeszcze ten mniejszy. O nie, nie zauważyłem wcześniej. Trzygłowy pies, jaki słodziaśny. No, nawet go Harry ujeżdża. Harry też już dzisiaj w trzeciej odsłonie. Żeby nudno nie było. Co to mamy panią Hucz, która robi furorę. I jeszcze łuk. O! Wypadł był mi z ręki on. O, a tu mamy kostkę zamontować, ale fajnie. Patrzcie. Taka fajna ta kość w ogóle, taka długa. Całkiem spoczko. Yy, I teraz piaskowy klocek. I tu mamy jakiś taki dziwny rzeczór. To i to. Czekaj, to jest tak i to ma być w przeciwnym kierunku. Dobra. Mamy to. Sieć. I to tu. Okej. Jeszcze jeden taki tu. Taki tu. I teraz mamy... O, jak fajnie. Patrzcie. Pnącza. Mamy pnącza. Ja myślałam, że to będzie cała roślina, a to jest w częściach, także też spoczko. W sumie nawet lepiej, bo zawsze można wykorzystać poszczególne elementy. Eee, tu. Teraz tu mam złożyć to i to. A to będzie też pod ziemię z tymi pnączami, co się zaciskały? Tak, tak, tak. Harry ujeżdża trzygłowego psa, powiadasz. Mój kolega widział wystarczająco dużo internetu. <laughs> Oj tam, oj tam. To miało być w tę stronę, dobra. I tu jeszcze taki klocuszek i pod spód jeden taki sam.
O, a tu robimy już piaskowy łuk. Czy ja widzę niebieski brick separator? Wow, zawsze dawali pomarańczowe. Yy, tak, ale on nie jest z tego Lego, on jest z poprzednich zestawów. My mamy tak mniej więcej połowę pomarańczowych i połowę tych turkusowych właśnie. Dobra, i teraz potrzebujemy te narożne. Jeden tu i jeden z drugiej strony. Nie ten, nie ten, ten. O, jak to się z zewnątrz prezentuje? No tak, nawet. Tym razem szare kolumny. Fakt, turkusowy to nie jest niebieski. Jak ja się wygrzebię z tego pedału wstydu i pomyłek? No nie wiem, Treasure Hunter, nie wiem. Jak dasz radę teraz to wszystko cofnąć, wy- wymazać z naszej pamięci. Ujeżdżania trzygłowego psa jeszcze nie widziałeś. <laughs> Dersi, no to wszystko przed tobą. To już koniec mój, już nie ma, ban. <laughs> Nie no, spoko. Wszyscy wiedzą, że większość mężczyzn widzi, widzi tylko w dwunastu bitach Windowsa. Żartuję. To znaczy nie, taki jest fakt, że niewiele, niewielu mężczyzn potrafi rozróżniać kolory tak szczegółowo jak kobiety, ale nie wszyscy. Na przykład mój tata jest drukarzem i e, jednym z jego testów, e, które musiał wykonać, to była taka paleta barw, w sensie jedna, jedna barwa w różnych odcieniach, słuchajcie, nie wiem ile tam było, ale to była cała paleta. E, i, znaczy cała paleta. Cały okrąg, powiedzmy, takich tej wielkości kwadracików. E, ze trzydzieści sztuk, może więcej, nie, nie jestem pewna, nie chcę scyganić, ile tego było dokładnie. Natomiast jego zadaniem było ustawienie tych kolorów od najjaśniejszego do najciemniejszego, a zaufajcie mi, że jedyną różnicę, jaką ja widziałam, to może między pierwszym a ostatnim. E, a on się pomylił w jednym miejscu, w sensie no w dwóch, nie? Wiecie, dwie, dwa miejsca zamienił. Także szacun, bo to jest dopiero rozpoznawanie kolorów. Albo móc namieszać kolor farby, po prostu widząc to, co jest na wydruku, nie?
To są rzeczy, których mój mózg nie ogarnia. Tak, w dwunastu bitach. Ja jeszcze rozróżniam <laughs> magentę i turkus. Mój tata jak pracował w poligrafii, to miał całą taką książeczkę z różnymi odcieniami. Każdy miał inną nazwę, inny numer. Tak, no to właśnie paleta barw. To zresztą ma swoją nazwę ten, ta paletka i one są strasznie drogie. Kilka tysięcy kosztuje takie zestawienie. No cóż, pewnie są tacy, co przeczytali pornografia, no. Wiadomo, nie unikniesz. Dwa kolory, ładny i brzydki? Nie, no myślę, że troszkę więcej. Eru na przykład całkiem spoko sobie radzi z kolorami, nie? Jeżeli chodzi o te takie różne odcienie różu na przykład, czy coś ten deseń. O, i tu też wykończenie. Aha. Dobra, i teraz każą nam przejść do balkonu. I jakie różne odcienie różu? Teo, co ty mówisz? No. Takie herezje, słuchaj. I tu co? To z dziurką. Majtkowy róż na przykład. Na przykład. Pudrowy róż. Malinowy to też róż. Fuksja. O, fuksja jest ładnym odcieniem różu. Pisałbym majtkowy róż w Google, ale się boję. Nie bój się. Myślę, że wyjdą dobre wyniki. <laughs> Zawsze potem możesz użyć, wiesz, takiego hasła do swojego mnicha. <laughs> Kiedyś pisałem nazwę lakieru do paznokci bezrefleksyjnie i do tej pory mam traumę. Wiecie, że lalka Barbie też ma swój własny odcień różu? Normalnie ten kolor jest oficjalny i ma swój numer. To jest chyba styl, coś w stylu Barbie Pink. E, bardzo możliwe, bo to tak jak Coca-Cola ma swój kolor czerwieni, czy McDonald's ma swój czerwony i żółty, nie? To są zastrzeżone kolory dla tych marek. Na to się wszystko papiery robi. Także jakby patentowanie i zastrzeżenie znaku to jedno, ale jeszcze trzeba sobie zastrzec kolorystykę, nie? Na przykład. Monopol na jakiś kolor. To jaki kolor byś wybrał, żeby mieć na niego monopol? Który byś zablokował, na którym byś chciał zbijać pieniądze? Bo ja mam bardzo prostą odpowiedź. Ja bym wybrała czarny. I to taki czarny, czarny. Taki padający w niebieski na przykład, wiecie, taki zimny czarny, o, a nie ciepły czarny.
You tattooed me with your lips. I wore you like perfume. We were like no other, two hearts on the edge. But we went from lovers to just being friends. Play me like a song stuck in your head.
Kończymy, słuchajcie, te nasze zabawy dzisiejsze.
Dance with me, baby, take away the pain. Dance with me, baby.
Po tym, e, że jakaś gwiazda ubezpieczyła sobie piersi, to chyba już mnie nic nie zdziwi. E, Whitney, nie Whitney Houston, tylko e, Tina Turner miała ubezpieczone nogi na przykład. Najtrudniejsze pytanie, jakie mi osobiście można zadać. Serio, ja uwielbiam kolory, ja nie mogę żyć bez kolorów, ale w sumie biorę różowe. Różowe jest ładne. <laughs> Yeah, Darcy, powodzenia.
See me cross the room, let's
Okej, tu robimy o, jakieś takie pochodniopodobne rzeczory.
keeps you sleepless. Past three A M. I know that we're toxic, but I like the thrill.
Świeczniki, o.
Feet under, if looks could kill, then it's going back to where it all began. And get too close as fast as we can. Dance with me, baby, take away the pain. Dance with me, baby, you can lead the way.
Kolejne łuki. Tych łuków też żeśmy dzisiaj sporo odpakowali. Także przynajmniej będą do siebie pasować.
Let it play, baby. Let it play, baby. Dance with me and let this old record play.
I know this gets so complicated. You lose your mind just to change it, and tomorrow you'll regret it. But until the morning, dance with me, baby, take away the pain.
<laughs> Niby chłopak i wiele lubi, ludzi by się zdziwiło, ale serio lubię różowy. Ten kolor jest mega potrzebny. Spróbujcie stworzyć obrazek, jakąś postać bez użycia różowego albo jakiegoś jego odcienia. Zgadzam się. Ja w ogóle um, nie uważam, żeby um, dobrą opcją było, nie wiem, dzielenie kolorów na żeńskie i męskie. Ja uwielbiam na przykład y, jak facet ma różowe koszulki czy coś, nie? Jakby w zależności od całej reszty stroju, ale to może całkiem spoko wyglądać. Czy różowa koszula do granatowych na przykład spodni. Nie uważam, żeby to był mało męski kolor. O. To trochę tak jakby powiedzieć kobiecie, że nie może chodzić w moro, nie? Czy tam w kaki. Masz łososiową koszulę. No proszę. Ogólnie to mrygali mi jakimś prądem jak porąbani i coś się z kompem stało i nie wykrywa żadnych urządzeń audio. O! A sterowniki przeinstalowałeś z audio? I podpiąłeś swój sprzęt audio do innego kompa, żeby sprawdzić, czy działa? Różowa koszula jest ładna do jakiegoś oficjalnego garnituru na przykład, albo ogólnie jako takie oficjalne ubranie ładne to wygląda. No, dokładnie tak. Dzisiaj postraszyło burzą, wiało wiatrem, ciemniło się niebo złem i tyle. I to już, aha, każdy ma burzę, tylko nie ja. <laughs> No u nas była. Ściana deszczu spadła. Nie lubię różowych rzeczy u mężczyzn. O, widzisz. Nie podoba mi się. No, ma prawo przecież, jak najbardziej. Montujemy jedno na drugim.
Właśnie komp mi nie chciał w żaden sposób przyjąć sterowników, więc zrobiłem przywrócenie systemu. Aha, no okej. Budujemy teraz stoliczek z potkami. Ładny klocek fioletowy. Tak może nie widać już w tym świetle, bo wygląda na niebieski, ale on jest fioletowy. Także będzie spoczko. Jako poteczka do wykorzystania. A tu mamy coś, co wygląda jak cukierki popękane. Czemu oni te klocki zawsze wciskają tu w środek? Ja tu nie umiem tego wsadzić. Hmm. I groszek na górę jako zakrętka. Też będzie fajnie do kuchni wyglądać, czy na jakąś półkę. I świeczka.
My siblings are perfect and I wish I were the same. Making bad decisions, it should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite. Uh, watch it burn my whole house down, not feel a thing.
Okej. Aha. Oni tu każą najpierw przykleić nalepkę. To jest akurat głupie w tym miejscu.
But this is what happens when I'm out of my medicine.
Chociaż może nie. Wygląda całkiem spoczko, patrzcie. Lepiej wygląda na żywo niż na obrazku. O. Pewnie teraz tą wieżę tu przyodziejemy. O, jeszcze nie. Dobra, tu jakiś palnik. Coś tu gotują. Słuchajcie, coś tu gotują. Tu jakieś okienko. Szkła.
O. Teraz to po prostu. Śmieszne zakończenie wieżyczki. To. I na czubek jeszcze pewnie rożek. Dobrze, słuchajcie, mamy to. Demontujemy, zaraz wam pokażę całość. Tylko posprze-, posprzedaję, Boże, pochowam te dodatkowe rzeczorki. A, bo to jeszcze jakoś trzeba tu przyłączyć. Ja to już tak zamknęłam z tej strony teoretycznie. Jeszcze harfa, o. Czekajcie, bo zdemolowałam harfę całą. Chyba nie do końca tak to miało wyglądać.
Feeling, feeling, feeling. I feel so lightweight when I think back to those days that we went our own way. I'm thinking, thinking, thinking about what needs to change, that we can turn back
Możemy to tu przyczepimy. O, nie? Na górze ją wstawię. To będzie najlepsza opcja. Tak się prezentuje, słuchajcie, cały, cała wieża. O. Co wy na to? Jak wam się podoba? Tu oczywiście jest klapa. Ja, ja uważam, że ten kwiatek powinien się znaleźć pod spodkiem. Więc to można przestawiać oczywiście. A jeszcze może z tej strony obadajmy, jak się prezentuje, to tak o. To nie ma sufitu w ogóle. Yy.
Every weekend is the same. I'm the one that you blame.
O, tak?
Already know about your game, but I'm not the one.
Sit around and be played. Call me up with no shame.
Cześć, Bigosiku!
Sound the same, yeah. Already know about your game.
Co to za Eru przyszedł w tle? <laughs>
Sit around and be played. If you come around just to play me, don't bother, 'cause you ain't
Bo jest i pies, i harfa, i pnącze.
even try to convince me.
Nie, nie ma Treasure Hunter. E, sala z latającymi kluczami była w starych, starych zestawach. Nie ma w tych nowych na razie. Bimbrownia na wieży jest the best. <laughs> No heja, heja. Także tak się prezentuje, słuchajcie, dzisiejsze nasze podejście do budowy. I na tym będziemy dziś kończyć. Czy pokój, sąsiad już zwolnił pokój dla nas? Nie, już żeśmy się zarośmiali ostatnio, że chyba trzeba mieszkanie zmienić na większe. Olać pokój dla dziecka, ale żeby pokój dla klocków był. <laughs> Jednym zestawem Lego Minecraft się chowam. A, musisz się pochwalić, Bigosik, jaki masz zestaw klocuchów. Dziecko na balkonie. Trzeba mieć balkon. No balkon, no dziecko. <laughs> No. Dobrze, słuchajcie, zobaczymy sobie, kto tutaj jeszcze streamuje o tej porze. Czy jest ko-, ktoś, do kogo mogę was odesłać? A, o, Hanta jest. Do Hanty was wyślę. Co wy na to? Weźmiemy sobie tutaj, słuchajcie. A, przygarniemy klawiaturkę. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. E, no koniec, koniec. Nie, jednak nie będziemy grać dalej. E, next time. Trochę mnie zmęczyło. Mm. Trochę mnie zmęczyło to budowanie. Także wysyłam was do Hanty. Pozdrówcie go serdecznie ode mnie. Ja was ściskam. Dziękuję jeszcze raz za dzisiejszą posiadówę. Było wybitnie jak zwykle. I co? Do zobaczenia następnym razem.
Won't you pull me closer?
Pa, pa!